I wszystkie rączki w górę klaszczą. Hop, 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 hop. I do środka. W lewą stronę. I kaczuszki.
Tym razem w lewo wszyscy, na lewo, na lewo. I kaczuszki.
No i tak mamy już tradycyjnie, jak co roku, takie spotkanie, biesiada z okazji Dnia Kobiet.
A szanowne panie, powiedzcie mi w takim razie, skąd środki na taką imprezę czerpiecie?
To znaczy środki, mamy takie środki, powiemy szczerze, zorganizowane z okazji balu sylwestrowego, potem jest to festyn, chociaż większość środków i tak przekazujemy straży i na wyposażenie kuchni i na ich takie różne dodatkowe sprawy, to im dokładamy, tak bym powiedziała. Ale
Rozmawiałem z wójtem i powiedział, że jesteście panie jednym z najbardziej prężnych kół gospodyń wiejskich w gminie.
no i cieszę się, że nas tak docenia.
Tak powiedział.
<laughs> Cieszymy, no właśnie, że nas docenia.
Cieszymy, cieszymy się z, cieszymy się z tego bardzo. Tu koleżanka Dorotka Wdowik nie przedstawiła się, może ja to zrobię. Dorotka Wdowik, przewodnicząca koła w Ostrówku, powiedziała, o, znaczy wspominała o funduszach. W większości, przyznam szczerze, fundusze to są nasze własne składki. Także bazujemy na tych, na swoich pieniążkach, no i na tym, co uda nam się tam troszkę przyrobić na takich różnych imprezach typu Sylwester, czy, czy wakacyjny jakiś tam festyn. Wójt, no myślę, że ma powody do zadowolenia <laughs> z tego tytułu, bo też Koło Gospodyń w Ostrówku jak gdyby współpracuje z samorządem.
Większą by miało straż.
Przyznam szczerze, na przykład latem ubiegłego roku współorganizowaliśmy dożynki gminne, także myślę, że z tego tytułu również jest zadowolony. Imprezy są y, przez nas właśnie organizowane, gościmy na tych imprezach nasze członkinie, nasze panie tutaj z naszej okolicy, nasze mamy, nasze babcie. A w tym roku mamy taką szczególną przyjemność, że towarzyszy nam podczas tej miłej, jak gdyby, no, zabawy, biesiady, naprawdę młody człowiek, bo nastoletni D J, pan Bernard, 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 przypomnij mi nazwisko, Dorotko, Bernard Dębski.
Ale też popieramy takie młode talenty. Dębski.
No i można powiedzieć, że jest to takie połączenie pokoleń, tak? Czyli biesiada wielopokoleniowa, z czego bardzo się cieszymy i jest nam bardzo miło.
A zapytam jeszcze jedną sprawę. Teraz jest taka moda, że samorządy promują Również finansowy sposób różne organizacje pozarządowe typu koła gospodyń wiejskich. Funkcjonuje coś takiego jak składanie wniosków, uczestniczenie w konkursach po to, żeby uzyskać właśnie środki na taką czy inną działalność.
Dokładnie.
Czy tu wam się nie urodził jakiś pomysł zorganizowania czegoś, wystąpienie o środków, zorganizowania jakiejś imprezy, korzystając właśnie z tego tytułu możliwości?
To znaczy pomysły być może no, byłyby różne, chociaż przyznam szczerze, dotychczas no, nie skorzystaliśmy z, z, z
Ze
Z O S P.
Ochotniczą Strażą Pożarną, przybocznym, tak.
strażą. Oni rzeczywiście tam się starają o różne środki, no i oni tam uzyskują jakieś takie różne dotacje, a, a my tak przy nich.
A
Jest taka, jest taka symbioza, tak? My w kuchni pomagamy przy różnych okazjach, przy organizacji, przy, przy no, zapewnieniu i pysznego menu, i dobrej atmosfery, a panowie z kolei od strony takiej bardziej no, technicznej, gospodarczej, <laughs> czy jakby powiedzieć, a również
Tak. Tak. Technicznej.
I całe koło w lewą stronę. Do środka.
Wigilię, tak? Taką wspólną wigilię dla, dla mieszkańców, co prawda no, było to już troszeczkę do tyłu. Oraz jasełka też przedstawiła kiedyś, prawda? Przedstawiła pani dzieci, dzieci ze szkoły podstawowej wraz z, z nauczycielkami i panią dyrektor, a my zabezpieczyłyśmy po prostu jak gdyby no troszkę menu, poczęstunek, kawę, herbatę i na tą imprezę, na tą nie imprezę, to nie impreza, na to spotkanie przyszła też praktycznie cała wieś, była pełna sala, no było to przesympatyczne. Teraz, kiedy mamy salę już wyremontowaną, jak sami Państwo widzicie, bardzo ładną, z przepięknym zapleczem, z elegancką kuchnią wyposażoną, z chłodnią w kuchni, no możemy organizować takie imprezy już tak naprawdę profesjonalnie. Zapraszamy wszystkich chętnych.
No tak właśnie, bo ja mówię, bo my jak do tej pory
byliśmy, byliśmy na dożynkach, na tych bardzo dobrze zorganizowanych, nam się bardzo podobało. Było zapowiadane na tych dożynkach, żeby zebrać fundusze na wybrukowanie tego placu. No i widzimy, że plac jest wybrukowany, czyli te imprezy,
i już jest wybrukowany, <laughs> no, bo my działamy bardzo szybko, hasło i jest.
To znaczy,
imprezy się musiały udać, bo znalazły się na to środki, tak?
to znaczy środki były z Funduszu Sołeckiego i również ze zbiórek społecznych, tylko i ze zbiórek też mieszkańców, prawda?
Z balu. I z balu.
Po prostu mieszkańcy, jak gdyby no, z darowizn, o, przekazanych przez mieszkańców.
Mhm. I te tańce na powietrzu też będą o wiele przyjemniejsze.
Dokładnie.
Ale zawsze i dużo pracy im odejdzie, bo jednak rozłożenie tej podłogi Składanie to był koszmar.
A jest wynajem też sali na jakieś uroczystości takie?
Dokładnie. Tak, tak, można. Oczywiście można organizować sobie tutaj wesela, co prawda może no nie za wielkie, bo nie jest jeszcze taka, taka nie jest taka pojemna ta sala, ale komunie, osiemnastki, no kalendarz jest już
Powiem szczerze, że tak. To już pod tym względem jest ten, ten kalendarz tam trochę zapełniony.
pełny.
Po prostu sala się już w tej chwili podoba. No jeszcze nie ma tego y, takiego wystroju, no bo na to rzeczywiście to już nie miałyśmy pieniędzy, ale to z biegiem czasu.
Ale wystrój, ale wystrój w tej chwili, no to też ludzie, którzy wynajmują, zabezpieczają sobie we własnym zakresie, prawda, bo są firmy, które to organizują i, i z tym nie ma najmniejszego problemu. A w tym roku zdaje się, że jeśli chodzi o taki program też, no może nie rozrywkowy, ale uroczystości, prawdopodobnie odbędą się u nas uroczystości z okazji trzeciego maja, właśnie też tutaj na tej sali, gminne uroczystości, o ile dobrze <laughs> pamiętam. Pani dyrektor z Domu Kultury chyba będzie u nas tutaj to przedstawiała, także będzie może okazja znowu się spotkać
Czyli tak, o kole gospodyń wiejskich, o kole gospodyń wiejskich w Ostrówku rozmawiałem z panią
z panią Haliną Nawrocką, radną z tego, <laughs> z tego regionu, radną Rady Gminy Galewice.
i z...
Przewodniczącą Dorotą Wdowik.
Dziękuję bardzo.
Jeszcze, jeszcze. Grażyna. Oczywiście cały czas mówimy o pani Grażynie. Niech nam żyje sto lat i jeszcze dłużej. I pijemy za jej zdrowie do samego
Gdzie tamten świat? Gdzie się podziały tamte wspomnienia naszych szalonych, wspaniałych lat? Rodzina w domu, na drugiej sam się już spodziewa. Tutaj polanka, stąd widać, Cliff Richard śpiewa. Tuż przed maturą kwitły kasztany, żyło się tak jak we śnie. Gdzie te Niezapomniane, czy jeszcze pamiętasz mnie? Gdzie się podziały tamte prywatki? Gdzie te dziewczyny, gdzie tamten świat? Gdzie się podziały nasze wspomnienia tamtych szalonych, wspaniałych lat? Gdzie się podziały?
Czasem warto dobrze upaść, tak niewiele brakowało. Czego się boisz, głupia? Przecież to jest takie ludzkie, że aż wstyd tak nagle uciec. Mała, nie bądź taki głupiec. A potem przyszedł ten list.
Przyjedź, kochany, nawet dziś, będziemy w domu tylko
Ciekawy plan, lecz ja się boję, znowu zasłoni ci się mamo. Znów będą płacze i
O nie, tym razem na pewno nie.
znów się rozmyślisz, przerwiesz grę. Zamiast obietnic wolę nie.
Czego się boisz, głupi? Czemu nie chcesz iść na całość? Ja cię mogę wstępnie upić, bo to dobre jest na śmiałość.
No to czego się boję, głupi?
Właśnie.
Przecież to jest zwykła sprawa, a jak uda się zabawić. La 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 la.
Muszę najpierw skończyć studia.
A ja zdobyć jakiś zawód.
Koniecznie. Muszę najpierw skończyć studia.
A ja zdobyć jakiś zawód.
Koniecznie.
Raz ludzie stała, potem nabierała.
O swoim Jasieńku, tak sobie myślała.
Cię Jasieńku,
Tak sobie
zobaczyła, gdybym ja.
Głęboko kochana, jakby malowana.
Patrzy